Witam w środę 19 sierpnia. Zapraszam na krótki komentarz wideo. Dzisiaj na rynku warszawskim mamy do czynienia ze wzrostem aktywności popytu. Akurat tak się złożyło, że dla odmiany wykazujemy się dzisiaj relatywną siłą względem słabszych, zdecydowanie słabszych rynków bazowych. Wystarczył niewielki wzrost aktywności popytu w sektorze bankowym z PKO BP na czele, by ten czynnik stał się takim bodźcem zachęcającym popyt do wywierania nieco większej presji. Akurat ten fakt zbiega się trochę z aktualnym wizerunkiem technicznym wykresu. Jak pamiętamy, wydarzenia rozgrywają się w tej chwili w rejonie ważnego wsparcia technicznego 2135,45. Wczoraj prezentowałem wykres kontraktów, przepraszam, wykres WIG-20 w skali tygodniowej. No jak pamiętamy, tak się ciekawie składa, że ten wymieniony przed chwilą węzeł popytowy Fibonacciego ma taki swój odpowiednik na wykresie średnioterminowym. Ta strefa skonstruowana na bazie projekcji Fibonacciego na wykresie tygodniowym może być traktowana jako średnio bądź nawet długoterminowe wsparcie techniczne. Więc te dwie zapory popytowe, można powiedzieć, zazębiają się w jakimś stopniu, czy też nakładają się. Widzimy dzisiaj, że jednak popyt zdołał z tych okolic wykreować ruch odreagowujący. No ale póki co nie doszło jeszcze do przełamania respektowanej w ostatnim czasie górnej linii spadkowego kanału. Tutaj większe znaczenie przypisałbym strefie Fibonacciego 2221,27. Wydaje się, że byłby to już taki dobrze rokujący, tak to nazwijmy, sygnał techniczny, zapowiadający możliwość powrotu WIG-20 w okolice historycznie istotnego, jak się nie tak dawno okazało, oporu 2253,58. Na kontraktach z kolei ważną rolę w porannej fazie handlu odegrał węzeł 2149,53, posiadający dodatkowe wzmocnienie w postaci dolnej linii kanału. Jak pamiętamy, jest to intradayowa strefa wsparcia wytyczona na bazie projekcji prowzrostowego układu X, A, B, C, D. Zgadzam się, że jest to trochę dyskusyjna formacja, na pewno mało książkowa, tak to nazwijmy, niemniej jednak aż cztery projekcje wypadają dokładnie w tym właśnie korytarzu cenowym. No i przekonaliśmy się, że jest to nieprzypadkowy obszar. W tej chwili kontrakty podążają w kierunku najbliższego oporu 2192,97. Tak jak sugerowałem w opracowaniach, można spodziewać się już tutaj wzrostu aktywności podaży, a jeśli popyt wykazałby się konsekwencją i Również tutaj niedźwiedzie zostałyby pokonane, no byłby to sygnał kontynuacji ruchu z opcją przetestowania strefy 2217-24, czyli już dużo istotniejszego oporu, no chociażby z racji tego faktu, że w tym rejonie przecinają się dwie linie, górna linia kanału i czerwona median line. Na razie kluczową kwestią w moim odczuciu pozostaje właśnie ten wynik konfrontacji w tym węźle 92-97. Indeks DAX, jak już wiemy, słabiej dzisiaj się zachowujący względem indeksu WIG20, podąża po przełamaniu strefy 10 899, 10 912 do poziomów cenowych wytyczonych na bazie lipcowego minimum. To jest takie klasyczne wsparcie. Jeśli nie uaktywni się popyt w tym rejonie, to tak jak sugerowałem wcześniej, będzie to zapowiedź konfrontacji w dużo istotniejszym średnioterminowym przedziale wsparcia Fibonacciego 10 373, 10 430. S&P też trudno w tej chwili tutaj wskazać na jakieś nowe elementy. Nieudana próba sforsowania oporu 2100, 2103. Zarówno we wtorek, jak i w poniedziałek nie udało się tego celu bykom zrealizować. Natomiast no, wydarzenia niezmiennie rozgrywają się jednak ponad wybronionym nie tak dawno wsparciem 59,63, no i tym samym kluczowej zapory popytowej 2039-2042. Dość neutralny w takim razie, neutralna sytuacja techniczna. Pozostajemy tutaj w średnioterminowym trendzie bocznym. Dziękuję bardzo.